Cześć, witam serdecznie. Jesteśmy dzisiaj wspólnie z naszymi znajomymi na kempingu Łęg, kemping Łęg we Frydmanie. Słuchajcie, przygotowujemy się do śniadanka. Krzysiu tu ma świetny sprzęt. Krzysiu, pokaż się tu widzom. Ma tu świetny sprzęt. Słuchajcie, już będziemy go zaraz testować.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz zresztą. Czekajcie, niech się ogarnę z tym balem, bo to jestem słabo ogarnięty jeszcze. Dobra. Słuchajcie, bardzo fajna kuchenka gazowa. Campingaz. Może będzie widać. Campingaz. Celerate 400 SG. Krzysiu, gdzie kupowałeś tą kuchenkę?
Jak ten sklep się nazywa?
Obeling chyba, tak?
Obeling, tak. I to idzie z Holandii.
Obeling z Holandii. Z Holandii. Dokładnie. Ile ci to szło?
5 dni.
5 dni. A jaki koszt zakupu takiej kuchenki?
Z kuchenka to jest około 400 zł. Więc
400 zł. No i do tego wiadomo, trzeba mieć butlę. My tu mamy akurat butlę. Reduktorek, jakiś kawałek węża, czyli nie wiem, reduktor, powiedzmy 35 zł chyba. Wąż to nie, tam jakieś 4 zł chyba za metr. No i słuchajcie, butla, nie pamiętam, 70 zł bodajże. Plus nabicie około 24 zł takiej butli. Czyli mamy już fajne, fajne urządzonko na kemping. Krzysiu z Madzią mają tu dużo takich różnych jeszcze rzeczy do grilla, czyli tu możemy grillować, możemy gotować. Co jeszcze, Krzysiu, możemy robić?
chyba gotować i grillować.
Grill nie sprząta, grill nie sprząta. <laughs> Słuchajcie, pogoda się zapowiadała, że będzie dzisiaj kiepska, nawet pokazywała aplikacja, że będzie padało, ale generalnie jest bardzo, bardzo przyzwoicie się zrobiło.
To ja rozłożę.
Rano coś tam pokropiło.
A dziękuję bardzo.
Rano coś tam pokropiło, ale jest teraz przyjemnie.
Na talerzyk.
Dobra, usuń całą oscypki.
A gdzie te talerzyki są?
Tam są nasze.
Dziewczyny kroją tu właśnie pomidorki. Jesteśmy po kawce.
Proszę, normalnie pełen profesji.
Profeska, tak.
Pełna profeska, zobaczcie jaki ten.
Mamy już będziemy jeść.
Zobaczcie jaki Krzysiu z Madzią ma
Co?
element na sztućce. Rewela. Stawiamy, kurde, jak w hotelu All Inclusive. Jakimś pięciogwiazdkowym co najmniej Sheratonie jesteśmy.
Dobra, oscypki.
Nie wiem, czy pokazywałem wam lampę.
Świeże.
Tak, bardzo, bardzo ładne takie.
Babka przyniosła.
Pani nam tutaj przyniosła prosto na kemping.
Poczekaj. Także będziemy oscypki robić.
Próbowaliśmy, są bardzo dobre, więc...
Nie mamy żurawiny, co prawda?
Ale mamy, ja mam chyba dżem truskawkowy i też fajnie się sprawdza zamiast żurawiny, więc zaraz go tu przyniosę.
Super, super. Ogóreczki własnej roboty.
Madzia, weź te sosy jeszcze.
Ogóreczki własnej roboty. Chlebek pełnoziarnisty. Pomidory też od Krzysia i Madzi z ogrodu. Także Madzia, Krzysiu samowystarczalni są. Madi. Madi sobie leży, jest już po śniadanku swoim. Dobra, patrzymy jak Krzysiu smaży
Oscypki.
oscypki. Słuchajcie, tam żeby się w środku nie zbierało, jak będą kapały z oscypków, żeby się nie zbierało na tłuszcz czy osad na ten, to się wlewa wody.
Tłuszcz taki osad.
Krzysiu tam wlał wody do środka i to, co po prostu będzie kapało z serka czy coś, to będzie po prostu wpadało do wody.
A ile, Mario, oscypków dla ciebie?
No ja bym nie chciał mówić tu przy kamerze, nie?
<laughs>
Ale ze trzy to zjem. <laughs> Ze trzy to zjem. Słuchajcie, paróweczki, bo Krzysiu z Madzią są wegetarianami i to są parówki z czego?
Sojowe.
Parówki sojowe.
Tak.
A możesz, Krzysiu, coś więcej powiedzieć? Jak wygląda życie jako wegetarian?
To jest rewelacyjne.
Rewelacyjnie. Krzysiu w ogóle nie je mięsa z Madzią od ilu?
Dużo lepiej. 4.
Ponad 4 lat.
Ponad 4 lata.
Słuchajcie, da się wyżyć. Da się wyżyć podobno.
Da się, bez problemu. Jemy wszystko, tylko bez mięsa.
Tak, nawet parówki. <laughs> Nawet parówki to bez mięsa.
<laughs> Nawet parówki jemy. Dobra, test grilla.
Słuchajcie, my z Asią jesteśmy z kolei jak to się mówi?
Mięsożercy.
Mięsożercy jesteśmy, tak, mięsożercy, więc musimy mięsiwo mieć.
<laughs> Dobra, odpalił się chyba.
Dobra, no tak się odpalił, no to
Teraz pod paróweczki.
robimy. To robimy. Słuchajcie, jeszcze tak nie ogarniamy wszystkiego, bo to jest, jesteśmy świeżymi, że tak powiem, pasjonatami karawaningu.
Patrz, słychać już.
Karawaningu.
Te dziurki, te podwyższenie ma na celu, żeby wiatr nie zgasił płomienia.
W sensie, które podwyższenie?
O to właśnie.
Aha, o tą różnicę, czyli odtąd dotąd.
Tak, i te blaszki właśnie.
Okej, okej.
Tak. Ale zobaczcie, jak działa szybko, momentalnie.
No, zaraz zobaczymy, ile się parówki będą grzać. Masz czas? Ktoś może zobaczyć na zegarek? Dobra, ale na kamerze będziemy widzieć tu.
Jest za 10 11.
Za 10:11 zobaczymy.
O, działa.
Działa, działa.
<laughs> Działa.
Mówisz, że palucha sparzyłeś, czyli działa. Dobra. Idziemy do dziewczyn teraz. To tu dziewczyny.
Proszę, kurczę, jeszcze ten. Jeszcze jakiejś bazylii.
No bazylii chyba nie mam.
Bazyli świeżej nie mamy. Słuchajcie, Krzysiu z Madzią ma bardzo fajną przyczepę angielską. Couchman 590, czteroosobową. Bardzo fajny design.
Najlepszą rzecz, jaką mają, to wielką łazienkę.
Dwuosiową. Tak, najlepszą rzecz, jaką mają do pozazdroszczenia. To jest duża właśnie łazienka. Duża łazienka. Madzia, mogę wejść?
Tak, proszę. Akurat nie jest jakoś super posprzątany.
Nie patrzymy na nieporządki, bo to zawsze jest
Bo jeszcze rano, jeszcze rano.
Jest rano, jeszcze nie zdążyliśmy wszystkiego.
rano, tak. Zobaczcie, to jest łazienka, taka duża łazienka. Normalnie to jest marzenie, myślę, wielu, wielu ludzi, którzy posiadają przyczepy. Zobaczcie, prysznic osobny. Prysznic osobny. Spokojnie się wchodzi, spokojnie można się wykąpać. Mnóstwo, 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 słuchajcie, dużych półek, szafek i tak dalej. Tu jakieś nabuciki i tak dalej. Toaleta chemiczna, umywaleczka. Tu znowu jakieś szafeczki. Znowu szafeczki. Tu na papier toaletowy, tu znowu, kurde, bo podglądamy tu Krzysia z Madzią, jakaś kosmetyczka. Jest światło, tylko gdzieś się włącza, jeszcze nie wiem. Tu się włącza? Nie, to się włącza to. A tu gdzieś Krzysiu na pewno ukrył wyłącznik w tych LEDach. Już go spytamy. Krzysiu, a gdzie się pali to światełko w łazience? Po prawej stronie przy drzwiach.
Tutaj, tu na zewnątrz.
A, tu gdzieś.
Tak.
Zapal, Madzia. O!
Tak.
I takiego LEDa Krzysiu dorobił tu, żeby było fajnie widać, jak się goli, czy jak się tam Madzia maluje. W ogóle no, lustro jest przydatne w łazience. Słuchajcie, kuchenka duża. Duża kuchenka. Zlewozmywaczek, lodóweczka, łóżeczko do spania. Też takie na dwie osoby. Mnóstwo szafek. Mnóstwo szafek. Oczywiście klimatyzacja, szyberdachy, nagłośnienie Blaupunkta. Nagłośnienie Blaupunkta. I tu jest jeszcze taki stolik śniadaniowo-kawowy. I to jest tak jako łóżeczko jedno. I wyżej jest tu łóżeczko jeszcze jedno można zamontować na dzieciaka. Czyli taka czteroosobowa przyczepa, czyli Couchman 590 łamane przez 4, czyli 4 osoby.
Można kaszę.
4 osoby.
No właśnie, mogliśmy pierwszą zrobić.
Słuchajcie, idę
No to daj mi spokój z tą kaszą już.
zobaczyć, jak wyglądają parówy.
Wiesz?
Parówy już bulgają.
Tak, parówy już bulgają. Czyli zobaczcie, ta kucheneczka, o, oscypki też już ten.
Tylko tak, wziąłem na bok, bo tutaj się przypalało, bo nie ma chyba tych przerw po prostu.
Tak, trzeba często odwracać.
I myślę, że jest
Ale one już będą, Krzysiu, za chwilę. Jeszcze chwilę i ten.
jeszcze chwilę, tak.
I słuchajcie, oscypki prawdopodobnie będą przepyszne, bo tam pani nam dała spróbować sobie, jak kupowaliśmy. Po 2 zł za sztukę płaciliśmy.
Tak. Tutaj przypalone.
I jeszcze słuchajcie, kupiłem takie tak zwane te makarony.
Ten pojemnik.
Macia?
W końcu to my, bo...
Makarony.
Włosy teściowej.
Chyba my mamy. Krzysiu, w końcu ten pojemnik na szarą wodę my mamy.
Takie makarony, trochę poklejone pani mówiła, ale słuchajcie, smaczne.
Jak?
Szkoda, że nie możecie skosztować. Naprawdę smaczne.
No to daj, ja
Jeszcze raz pomidorki z mozzarellą, papryczki nadziewane serkiem, czyli ogóreczki własnej roboty. Słuchajcie, nie wiem co to jest, to jest jakiś tatar, nie wiem co to jest.
Paprykarz.
Paprykarz, paprykarz, serek, no full wypas, full wypas. Oczywiście oliwa. Oczywiście oliwa.
Parówki już są gotowe.
Tak jest, parówki już są. Ile minęło minut?
Nie wiem, Madzia patrzyła chyba.
Za 10 było, za 10 11.
No to sprawdź, Madzia. Podajemy czas gotowania parówek na kuchence Campingaz.
Jest 56, minęło 5 minut.
Tak jest. 5 minut, 5 minut, parówki gotowe.
5 minut. Szybko.
Nasze oscypki jeszcze 2 minuty, a niektóre już być może.
Tak, niektóre już są dobre.
To już trzeba na talerzyki odkładać jak ten.
Zamień. Czekaj, zamień.
Może jeszcze 2 minuty i będą wszystkie gotowe. Także słuchajcie, 5 do 8 minut przygotowanie śniadania na ciepło na kuchence Campingaz. Jeszcze raz kupnej Obelink, strona Obelink.
Obelinku.
To tam znajdziecie w internecie.
I do tego wzięliśmy tutaj
Poczekaj Krzysiu, poczekaj Krzysiu.
taki zestaw garnków kempingowych. No nie wiem czy... No, parówki się ugotowały, no taka blaszka dość cienka, no ale zobaczymy, jak to będzie w użytkowaniu.
Myślę, że na parę razy,
Starczy.
czy na sezon i ten.
Ale leciutkie są, wygodne.
Ile takiego komplet garnków kosztuje? Nie wiem.
<laughs> 100...
Powiem wam, że cena jest naprawdę dobra, nie wiem. <laughs>
<laughs> Bodajże 120 zł, ale nie wiem. A może 70. Nie mogę skojarzyć, bo kilka rzeczy braliśmy naraz stamtąd.
Wiem.
Więc...
No, słuchajcie, no fajnie. Zobaczcie, słoneczko wyszło. To jest Kemping Łęg jest położony, słuchajcie, w takiej polanie leśnej, na kilku hektarach.
Czyli...
On ma różne, że tak powiem, takie, jest droga główna i są takie drogi poboczne. Położony jest nad rzeką Białką, z tego co dobrze pamiętam. Niedaleko jeziora właśnie Trójzapory.
W Niedzicy, Czorsztyn, Niedzica, tak, te tereny. Dzisiaj, słuchajcie, chcemy jechać na spływ Dunajcem, tratwami, z flisakami, ale
Duży, duży mi się weź, bo ma na malu.
No, z same.
musimy się dowiedzieć, czy możemy pieska zabrać naszego. Ale jeżeli tak, no to super.
A, to ten z tą dziurką.
To super.
Coś wam jeszcze dać?
Tutaj zamówiliśmy talerze.
Madziu?
O, tak.
Wczoraj rozpakowaliśmy i jest dziurka.
Aha, miałam jeszcze zetrzeć.
I jest fake.
W jednym.
Jest fake.
Tak jest.
Jest fake. Także no też trzeba uważać. Talerz bardzo ładny. Talerz bardzo ładny. A ile talerzyków jest w komplecie?
Ogólnie tak. Dla 4 osób jest.
Dla 4 osób.
4 duże, 4 małe, 4 miseczki.
Ale co, będziesz to reklamował?
Chyba nie.
Chyba nie?
Nie, kupiliśmy to z miesiąc czy dwa temu.
Nie, Krzysiu jest bogaty, także...
Tak jest.
Krzysiu jest bogaty, także...
Kupimy sobie następne.
Wolny i bogaty, mówi, że nie będzie reklamował. Kupi kolejny komplet. <laughs> Kupi kolejny komplet. Asia, co przygotowujesz?
Wodę na herbatkę.
Wchodzę do przyczepy, bo Asia przygotowuje wodę na herbatkę. Cokolwiek ma to znaczyć. A my jesteśmy dzisiaj sami bez dzieciaków, więc spaliśmy sobie w przedniej części przyczepy, bo mam przedniej części przyczepy. Tu, gdzie ostatnio były dwa łóżeczka, pokazywaliśmy, to jest w środku taki materac łączeniowy i mieliśmy dla siebie 2,5 metra, 2,5 metra na 2,20.
Pokażę wam różnicę w łazience. Chciałam pokazać, jak wygląda łazienka u Madzi, jak wygląda łazienka u nas.
Tak, klaustrofobia. Tam można wejść, można się przeciągnąć, wytrzeć i tak dalej. A tu można tylko wejść. Tu można tylko wejść. No słuchajcie, plusy i minusy przyczep. Moja mama już by mnie tu skarciła, ponieważ słuchajcie, firaneczka krzywo wisi. A mówię moja mama, bo ona jest taka pedantka. Dobra, już jest chyba lepiej, mama. Możesz być dumna.
To jest niepotrzebne.
Słuchajcie, ogarnęliśmy to włączenie wody, o której żeśmy mówili ostatnio. Nie wiedzieliśmy, jak włączyć wodę. Tak, my jesteśmy początkujący, więc tu jest przycisk do włączenia wody i błyskawicznie podgrzewacz truma jest tu pod siedzeniami. Pod spodem podgrzewa wodę i z kranów leci cieplutka woda. Dobra, słuchajcie, jak tam nasze oscypki? O, oscypki już są na talerzyku.
Gotowe. Ty będziesz pił tą kawę jeszcze?
Tak, ja kawę obowiązkowo.
Ale nie będziesz pił herbaty.
Nie. Zobaczcie, tak wyglądają. Nie powiem, jak smakują. Zobaczcie, ja już będę kosztował. Ja już będę kosztował.
Może tutaj położę obok, co, Asiu?
Połóż. Krzysiu, a ty jaką herbatę?
Rewelacja. Słuchajcie, idealnie słone.
Nie?
Idealnie słone, rewelacja. Krzysiu już paróweczki
Paróweczki.
Madzia, używasz cukru do
nakłada.
Tak, tak.
herbaty?
Jedną łyżeczkę, ale
Kurde, szkoda, że... A pani mówiła, że to przyjdzie też.
A co, takie dobre?
Pyszne. Spróbuj.
Pycha. Nie powiem, ile mają kalorii.
<laughs>
Dzisiaj są kalorie nieważne, są wakacje.
No, całe życie mamy wakacje, to co z tymi kaloriami?
Dispenser.
Całe życie mam wakacje, więc co z kaloriami?
<laughs>
Dobrze powiedziane.
Okej. Słuchajcie, siadajmy, żeby nie ostygło.
Mhm.
Czyli co z dużymi? Na jakimi ich jemy? Na dużych czy na małych?
Na małych może. Jemy mało, to na małych.
Tak.
Mogę dać duży, jak chcecie dużo.
Nie, nie, mamy też duże. Okej, sztućce są.
Także słuchajcie, jemy śniadanie i wychodzimy, jedziemy właśnie na spływ Dunajca. Gdzie to?
Dunajcem.
Dunajcem, tratwami. I będziemy stamtąd relacjonować, jak to wygląda. Chcę Was zachęcić właśnie do przyjazdu w Pieniny, bo to jest przepiękny region. Cześć. Słuchajcie, po wjeździe na pole kempingowe Łęg, tutaj we Frydmanie, tu jest parking, gdzie możemy swoją przyczepę czy swój samochód zatrzymać. Mamy kawałek dużego parkingu. On jest dokładnie naprzeciwko tej stróżówki. I słuchajcie, od razu 50 metrów dalej jest szlaban, który jest zamknięty, a po prawej stronie od szlabanu mamy recepcję. Ja wam zaraz to pokażę, nagrywam to z telefonu. Mamy tutaj recepcję. Tu jest recepcja, także tu podchodzimy, stawiamy dokumenty. Możemy sobie wcześniej iść oglądać parcelę, jaką sobie chcemy wybrać. Tu parcele też nie są numerowane, są różnego rodzaju takie zagajniczki leśne, także tam, gdzie wam pasuje, możecie sobie wybrać. Są dwa rodzaje skrzynek prądowych, 6 A i 10 A, czyli musicie sobie wcześniej pobrać mapkę, pani wam tam zaznaczy na mapce, gdzie są, gdzie mają jakie skrzynki prądowe, czyli gdzie mają możliwość, słuchajcie, 10 amperów. Zaznaczę wam tam w kółeczkach, wtedy idziecie sobie z taką mapką i sobie, że tak powiem, wybieracie miejsce. Po wybraniu miejsca wracamy z powrotem na recepcję kempingu Łęg. Jeszcze raz pokażę, to jest recepcja z barem taka. Wracamy i wtedy dokonujemy meldunku, prawda? I oczywiście dostajemy taką pomarańczową kartę wstępu, którą tam wrzucamy za przednią szybę samochodu jako identyfikator. I za każdym razem ten szlaban się tu zamyka i kiedy wyjeżdżamy, czy kiedy wjeżdżamy na pole kempingowe. Słuchajcie, taką chyba niespotykaną rzeczą i taką dość uciążliwą są sanitariaty, które są usytuowane dokładnie przy wjeździe. Czyli wjeżdżamy na pole kempingowe i pierwsze, co zastajemy, nawet jeszcze przed tym parkingiem, to są sanitariaty. Sanitariaty są czyste.
Ja Wam pokażę, jaki to jest budynek w tym momencie. Są czyste, są wykafelkowane, wyflizowane, wypłytkowane, mówię, bo to w każdym regionie inaczej się to nazywa. Słuchajcie, parking, z tego co widzę, to też jest dodatkowo płatny dla tych, którzy by chcieli sobie przyjechać nad rzeczkę, na przykład Białkę, bo to jest rzeka Białka, co nie płynie wzdłuż pola kempingowego. I sanitariaty przejdę, bo nie ma nikogo, czyli mamy umywaleczki, tu mamy kabiny, no może dalej do takiej kabiny też wam pokazać. Czyli mamy prysznic. I słuchajcie, z drugiej strony jest część damska, umywalka część damska. I tu mamy stanowisko do mycia naczyń. Także na kempingu wszystko, co potrzeba, jest. Woda do napełnienia do przyczepy, to są dwa kraniki. Akuratnie kawałek za sanitariatami. Śmietnik, śmietnik. I za parkingiem, tuż przed recepcją, słuchajcie, jest zlew szarej wody. Łącznie z wężem można sobie umyć swoje potem zbiorniki na szarą wodę, czyli tu tą wodę można spuścić. Zaraz pokażę wam, gdzie to jest. Czyli zobaczcie, zrzut nieczystości z kamperów i przyczep. I tu jest taka wybetonowana wnęka. Natomiast tam z tyłu, czekajcie, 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 bo to z kamery. Tu mamy, że tak powiem, szlaufa, gdzie możemy umyć swoje, słuchajcie, zbiorniki. Teraz tak, no jakiś tam mały placyk zabaw oczywiście dla dzieciaków. Jest trampolina, są stoliki. Tu przy recepcji, bo tak mówię, jest też bar, można kupić sobie piwko, napoje, lody dla dzieciaków. W środku jeszcze kempingu znajdują się sanitariaty, ale tam są już tylko toalety. Trzy toalety po stronie damskiej, dwie toalety po stronie męskiej i po jednej umywalce. I, że tak powiem, to jest wszystko. Pole kempingowe jest bardzo duże, bo jest sytuowane na 9 hektarach. Jest bardzo rozłożyste i ma różne, tak jak wam powiedziałem, takie zatoczki, zagajniczki i tak dalej. Czyli jakieś huśtawki też dla dzieciaków. Huśtawki, jakieś domki, trampolina. Trampolina na wprost, prawda? I boisko do siatkówki. O, piaskownica dla osób zainteresowanych.
Tak? I tu mamy z tej strony, słuchajcie, boisko do siatkówki. Też pokażę ten domek ze zjeżdżalniami. Od tej strony pole, słuchajcie, bardzo takie naturalne. Natura, można powiedzieć, że bardziej na dziko niż takie usytuowane. Tak powiedziałem, parcele nienumerowane. Znajdujemy sobie miejsce, zgłaszamy, stawiamy przyczepę, stawiamy swój namiot czy kampera. Słuchajcie, fantastyczną rzeczą jest to, że można palić tutaj ogniska. Jest dosłownie co 50 metrów ludzie mają powytaczane kręgi z kamieni, z takich otoczaków, o, jak tu leżą. Mają kręgi na ogniska. Można kupić drzewo w sklepie. 13 zł, słuchajcie, za worek. Taki worek nam starczał na godzinkę. Na godzinkę, więc 3 worki, 3 godzinki, 39 zł żeśmy sobie brali i mieliśmy frajdę, bo codziennie paliło nam się ognisko. Słuchajcie, i tak widzicie, szlaban się w tym momencie zamyka. Tu akurat pan wyjechał. Szlaban się zamyka, a tu mamy jeszcze sklep spożywczy, który jest czynny od bodajże 9 chyba do 21, z tego co się nie mylę. Witamy Krzysztofa. Słuchajcie, podstawowe rzeczy w sklepie. Podstawowe rzeczy w sklepie. Jakieś wędlinki, jakieś mleczko, jakieś jajeczka, powiedzmy warzywka, pieczywo, kosmetyki, takie wszystko, co potrzebujecie jakby takie na pierwszy raz, to możemy tutaj nabyć. Tu jest jeszcze jedną fajną rzeczą, że jest, zaraz jak się wjedzie za szlabanem po prawo, jest coś takiego, nie wiem, czy to będzie widać. Tu, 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 tu. Czekajcie, nie tu, tu. A kurde, o, tu, tu. Tu jest polana ludzi urodzonych wcześniej, tak sobie nazwali. I tu, że tak powiem, osoby, które są już starsze, to mają taki swój zagajniczek. I tu mają drewutnię swoją, też palą ogniska i sobie wypoczywają. A tu w tym miejscu mamy, że tak powiem, ogólnie dostępny czajnik i ogólnie dostępną lodówkę. Dla tych, którzy są gdzieś pod namiotami, a chcieliby sobie coś tam przechować w tej lodóweczce, to jakiś tam kawałek miejsca możecie sobie znaleźć. No słuchajcie, no to tymczasem my idziemy wypoczywać. No i obserwujcie nas w kolejnych, kolejnych dniach. Pozdrawiam.